Cześć, nazywam się Angelika Kruszyńska, jestem biotechnologiem, trenerem i terapeutą żywieniowym. Założyłam ten kanał, aby dzielić się swoją pasją, a także spełniać taką moją misję życiową, którą jest pomaganie innym ludziom, uświadamianie oraz dzielenie się swoją wiedzą. Aktualnie pracuję w Instytucie Immunologii i Terapii Doświadczalnej we Wrocławiu. Prowadzę projekt badawczy na komórkach nowotworowych, więc mam nadzieję, że również jakieś ciekawostki udostępnię Wam tutaj na kanale, właśnie dotyczące immunologii nowotworów. Jestem również trenerem personalnym, prowadzę zajęcia zarówno indywidualne, jak i grupowe, właśnie z elementami kickboxingu, bo jest to moja wielka pasja. Prowadzę również terapie żywieniowe, w szczególności jako wspomaganie leczenia w różnych jednostkach chorobowych, ale także uczę, jak budować silny układ odpornościowy każdego dnia. Tutaj na moim kanale pojawią się takie trzy kategorie, w których będę nagrywać filmiki. Pierwsza kategoria będzie dotyczyła diety, suplementacji, ogólnie zdrowego stylu życia, ale także pojawią się protokoły dietetyczne w różnych jednostkach chorobowych. Druga kategoria będzie bardziej sportowa, czyli oczywiście będą tutaj filmiki związane z kickboxingiem, czyli to, co jest moją wielką pasją, jeżeli chodzi o sport. Pojawią się ćwiczenia, które również będą wzmacniały te partie ciała, które najbardziej są potrzebne właśnie w tym sporcie walki. Trzecia kategoria będzie bardziej biznesowa, motywacyjna. Chciałabym, żeby to była taka inspiracja dla Was do walki o swoje marzenia, do zastanowienia się właśnie nad takim swoim celem w życiu. A dlaczego akurat taki temat? Ponieważ moim dopełnieniem pracy jako trener i terapeuta żywieniowy jest również praca w marketingu sieciowym, a jest to przede wszystkim praca nad sobą. Więc tutaj rozwój osobisty towarzyszy mi każdego dnia i jest on bardzo ważny w moim życiu i bardzo dużo w moim życiu zmienił. Poza moją pracą zawodową uwielbiam saunę. To jest mój czas na odpoczynek, czas na relaks. Bardzo lubię wycieczki w góry, zimą snowboard. Jestem też taką osobą, która lubi wyzwania, lubi adrenalinę. W związku z tym takie sporty ekstremalne jak skok na bungee, skok ze spadochronem nie są mi obce. I lubię też szybkie samochody. Już niedługo ukażą się moje pierwsze filmiki, także czekajcie na informacje. Ja już nie mogę się doczekać. Do zobaczenia! Cześć!